Ogromnie dziękujemy za udział w akcji Adoptuj pszczołę. Nasza akcja trwa dalej. Już w ciągu 4 tygodni dzięki Waszemu wsparciu udało się zebrać pełną kwotę, która pozwoli odbudować populację pszczół miodnych i dziko żyjących owadów zapylających w Przyczynie Dolnej. W Przyczynie Dolnej, czyli w miejscu, w którym na skutek zatrucia toksycznym pestycydem w ciągu jednej nocy zginęło ponad 2 miliony pszczół. Nie poprzestajemy jednak na tym, chcemy pomagać dalej. Zebrane środki przeznaczymy na pomoc pszczołom w całej Polsce. Będziemy także wspierać te formy rolnictwa, które są przyjazne owadom zapylającym. Pragniemy także, aby powstał raport, który pomoże uniknąć podobnych katastrof w przyszłości. Jeszcze raz ogromnie dziękuję za wszystko, co zrobiliście do tej pory. Razem naprawdę zmieniamy los pszczół miodnych i dziko żyjących owadów zapylających w Polsce. Działajmy razem dalej. Każda adoptowana pszczoła to jedynie 2 złote. Każdy może pomóc na www.adoptujpszczołę.pl.